Dla wielu polskich lotników stopień kapitana pilota brzmi niezwykle dumnie. Włodzimierz Gedymin nie zdążył szlakiem przez Rumunię i Francję dostać się do polskich dywizjonów w Anglii. Jego lotnicze doświadczenie jednak przydało się w okupowanym kraju. Któż bowiem lepiej mógł przygotować polowe lądowisko dla pilota startującego z dalekiego Brindisi niż absolwent słynnej szkoły Orląt w Dęblinie?
Mój ojciec urodził się w Kownie i tam są nasze korzenie. Tak samo część rodziny ojca w Wilnie. Z matką odwiedzaliśmy w Wilnie górę Gedymina i dziwiliśmy się, że od nas wymagali opłaty. Matki ojciec był powstańcem sześćdziesiątego trzeciego roku. Dlatego, że był powstańcem, to nie mógł osiedlić się później na terenach byłej Polski. I dlatego pracował na terenie Rosji, tam dorobił się i tam zastała nas rewolucja. Oczywiście czytałem tak samo po rosyjsku, bo tam i z dziećmi bawiłem się, także ten język i później mama pilnowała, żebym właśnie nie zapomniał rosyjskiego, bo mi zawsze jeden język ci się więcej przyda. Tam w szkołach to były organizowane ugołki bezbożnika, to znaczy było takie pomieszczenie, narożnik i tam były różne symbole wiary katolickiej, które były wyszydzane, prawda. Więc mama mówi, no to ich tutaj na komunistów, na bolszewików nie wychowam.
No i uradzili z ojcem, że musimy do kraju wracać. No i zatrzymujemy się początkowo w Poznaniu, bo tam ojciec dostaje pracę w Poznaniu. No i w Poznaniu zdaje egzamin do Gimnazjum Marcinkowskiego przy ulicy Bukowskiej szesnaście. Tam w tym gimnazjum w siódmej klasie sierżant Częstochowski mówi, potrzebujemy żwirków. Wtedy akurat był, odniósł żwirków, odniósł sukces, prawda, w Szalału. No i od tego się zaczęło. Matka powiedziała, że co z lotnictwem wspólnego, do tego ręki nie przyłoży. I żeby się odczepić ode mnie, mówi, proś ojca. Ja mówię, dobrze, ale mama przedtem ojcu nic nie powie. No i jak ojciec przyjechał, matka mówi, że Włodek ma do ciebie sprawę. No i ja wyciągam tą deklarację. Ojciec Bóg podpisał, prawda, sprawa załatwiona. Ja dziękuję, w rączkę ojca całuję, bo wtedy taki był zwyczaj, że ojca się całowało w rękę, prawda? No i chowam tą deklarację, a matka wtedy mówi, coś ty narobił, przecież on latać będzie to wszystko. Ojciec mówi, gdzie, daj spokój, w gimnazjum chłopiec latać. <laughs> Jemu do głowy nie przyszło, coś takiego może być. Wtedy lotnictwo przecież, jak on był młody, to w ogóle były w powijakach. Zgodę rodziców już miałem od biedy, no i zaczęły się wykłady. No i tak, że tak powiem, poświęciłem się tym wykładom, że w efekcie kurs teoretyczny skończyłem z pierwszą lokatą, ale za to wpadłem z polskiego, miałem niedostatecznie przez trzy kwartały, z religii, no ale ostatecznie i z tego się wykaraskałem i mnie w pewnym sensie to zobowiązywało do odbycia później służby wojskowej w lotnictwie. I jak dziś pamiętam, na Zastrzyku generał Zając miał przemówienie i powiedział tak: my starzy może, a wy młodzi na pewno będziecie brali udział w wojnie. Także już była taka atmosfera, prawda, tego. No a potem, jak już gorąco się robiło, no to nas zmobilizowali, że myśmy już spali na lotnisku. No a ostatnio trzydziestego pierwszego sierpnia to nasz dywizjon jako ostatni z lotniska Ławica został przesunięty na lotnisko polowe. pierwszego września Niemcy bombardowali lotnisko Ławica, ponieważ myśmy byli w Dzierznicy i dobrze zamaskowani, lotnisko prawdopodobnie było nierozpoznane przez Niemców, więc major zrobił odprawę i powiedział, że wojna się zaczęła. No i mnie osobiście z kluczem oddelegował na lądowisko przy majątku Kobyle Pole. drugiego września już miałem zacząć działanie jako zasadzka. Zadaniem zasadzki to jest zwalczać samoloty w rejonie, przelatujące wrogie samoloty. No i trzeba było startować, jak zobaczy się wrogi samolot.
Więc rozpoznałem samolot Dornier siedemnaście i wtedy zacząłem atakować z góry, potem przelatywałem tak, żeby dokładnie w locie atakować. Po paru takich manewrach ten Dornier zaczął zawracać lekko. Zaczęli wyskakiwać z tej maszyny. Jak zaczęli wyskakiwać, to ja wtedy do tej maszyny, takiej w płaskim skręcie, dołączyłem w szyku. Już nie strzelałem, tylko przyglądałem się zupełnie jak, jak w kinie, powiedzmy, na zbliżeniu. <laughs> Prawda? Więc ten pilot ostatni bez kominiarki nawet wyskoczył, taki płowę włoski miał, z tym, że jednemu się nie otworzył spadochron, co było ciekawe, i ten leciał jako pierwszy do ziemi. Oczywiście, ponieważ to walka była na wysokości około trzech tysięcy metrów, no to ta sylwetka malała, więc to wyglądało jak patyczek taki mały, który leci w las. Potem zwaliła się ta maszyna, słup ognia i nad tym taka kopuła dymu. Uważałem, że zadanie moje jest wykonane i leciałem na lotnisko, bo mówię sobie, szkoda czasu, ten następny może czekać gdzieś, prawda, tam, którego trzeba zoperować. Żeby usprawnić sobie operację całą, to umówiłem się z, na, na ziemi z obsługą, że będą mi wykładać strzałę w kierunku na ten samolot, który będą widzieli. A ja będę startował, jak tylko usłyszę, że warkot jest gdzieś w rejonie. Rzeczywiście słyszę warkot, startuję i nabieram możliwie jednym ciągiem wysokość, tam minimum te tysiąc metrów i tak robię skręt lekki i patrzę, wyłożona strzała w tym kierunku. Więc w tym kierunku idę i spotykam naprzeciwko mnie Heinkla sto jedenaście. No i jak wyciągnąłem nad niego sporo, zrobiłem nad nim wywrót i wtedy znowu od ogona zacząłem go atakować. No i po paru atakach zbiornik zapalił się u niego w lewym skrzydle i ten pilot skierował maszynę Cumulusa i mówi sobie, no teraz to ja się oderwę od niego. To ja do niego dopasowałem się w tych, w tej chmurze i w chmurze jeszcze mu serię odpaliłem taką zdrową, że ym, po wyjściu z chmury już bez, bez niczego zaczęli wyskakiwać, prawda? Kabinę otworzyli i zaczęli wyskakiwać, prawda? I też jednemu się spadochron nie otworzył, co ciekawe. Niemcy w ogóle do lotnictwa myśliwskiego brali jak najmłodszych pilotów, żeby nie zdawali sobie sprawy z niebezpieczeństwa tego zawodu. Patrzymy, leci trzy trójki niemieckich Heinkli sto jedenaście. Więc atakowaliśmy te Heinkle z tym, że ja atakowałem jednego z tych pierwszej trójki. Mną powodowała ta myśl, że jeżeli ja zaatakuję i na, nawet zestrzelę kogoś z trzeciej trójki, to ja już do tych pierwszych nie dojdę, ze względu na słabszą, mniejszą szybkość. A jeżeli ja zawrócę kogoś z pierwszej trójki, to prawda, mogę jeszcze zawrócić i najdzie mi pod, pod strzał, prawda, któryś z tych następnych trójek. Ta pazerność, ta chytrość, chęć zwycięstw Doprowadziła do tego, że sam zostałem ranny. Zostałem zawieziony do szpitala do Warszawy, najprzód do chirurgii urazowej. Tam mnie zoperowali, urazówka została zbombardowana, mnie przewieziono w nocy do szpitala ujazdowskiego. Z góry byłem nastawiony na to, że ucieknę. Miałem przygotowaną teczkę nawet z tymi rzeczami takimi podręcznymi, a swoje rzeczy takie wieczne zostawione w szpitalu. Jak mnie wyprowadzali już na korytarz, uciekłem przez przejście i potem przez płot do Agrykoli uciekłem. No i miałem dowód osobisty, już wpisałem na inne nazwisko, więc się za, do wuja zameldowałem. Zameldowałem się w biurze jako uciekinier z Grodna i, i podałem nawet jakiś fikcyjny adres skąd Grodna. Jeszcze ten urzędnik pyta się, a co tam w Grodnie słychać? Ja mówię, wie pan jak to wojna, tego, co ja wiedziałem, co w Grodnie słychać, ile co i on. Z W Z jakoś zaczął działać i działałem w Z W Z, więc najprzód jeździliśmy wybierać tereny pod zrzutowisko, żeby zrzuty samolotów, które przylatują z Anglii ze sprzętem czy ze skoczkami przyjmować. Więc trzeba było pewne warunki, że musiała być pewna przestrzeń z dala od jakichś miejsc, gdzie są ulokowani Niemcy. Dojazd, żeby był możliwy. Trzeba było te rzeczy rozpoznawać. No a potem się zaczęły zrzuty. Pierwszy rzut przyjąłem w rejonie Karczewia, między wsią Calowanie a Dziecinów. Potem zrzut jeden przyjąłem w rejonie Nowego Miasta, tam miejscowość Sadkowice, i następny w rejonie Płyćwi. Zrzuty należały do oddziału Komendy Głównej Syrena. A potem zostałem przeniesiony do komórki Most. W ramach tej komórki Most wybraliśmy teren w miarę twardy i równy przy rzeczce Kisielinie. Mnie powiedziano, że akcja musi się za wszelką cenę odbyć. A tu tymczasem ja dostaję meldunek, że do wioski sprowadzili się Niemcy. Mówię sobie, przecież Niemcy dopiero dzisiaj tu się zakwaterowali. Także będą pierwszą noc tutaj. Mówię, Niemcy na ogół tacy chojracy nie byli, że w nieznanym terenie, żeby oni się tak wypuszczali. Mówię, to jest okazja tylko teraz albo nigdy, że tutaj tą akcję zrobimy. No i samolot bez problemu podchodzi do lądowania i raptem patrzę, dodaję gaz, a dodawać gaz na Dakocie, jak Dakota jest na małych obrotach, to jest taki potężny warkot, łoskot i akurat idzie nad tym, nad tą wioską, gdzie zakwaterowani Niemcy. Ja mówię sobie, no teraz to będzie straszna rzecz, prawda? I mówię sobie, co on nie wylądował. I nie wiedziałem, dlaczego on nie wylądował. Ale drugi raz zakręcił, podszedł, widocznie przekonał się, że to jednak lądowisko i wylądował. Zakołował, prawda, wyrzucili to, co mieli, tych kurierów wyrzucili, prawda, ci nowi, co mieli lecieć, załadowali, wszystko pięknie, ładnie. Ja daję światło, latarką świecę na pilota, prawda, tego.
Żeby, że może już kołować, on gaz i samolot nie rusza. Z załogi wychodzi ten jeden członek, który po polsku rozmawiał i mówi, hamulce im się zacięły, czy ma ktoś nóż, prawda, że oni przetną. Ja miałem taki sam nóż, jak i teraz, bo zawsze ze scyzorykiem chodzę, bo tak od chłopaka zostałem nauczony, prawda? Tylko miałem jeszcze korkociąg przy tym, a teraz już nie mam. Daję scyzoryk, gerlacha nierdzewny i on przewody przeciął hamulcowe i wszystko w porządku, powiada. Próbują znowu i znowu nie wychodzą. Ja mówię, nie, nie hamulce, tylko ugrzęzło. A ugrzęzło minimalnie. To człowiekowi się wydaje, że to niemożliwe, żeby to zablokowało koła. Bo jak jest koło, koło tak Dakoty, to, to tyle może było w tym, w tym dołku grzęśniętej ziemi. No to mówią, że spalimy samolot, będzie nam tu trochę gorzej. Ja tak w duchu pomyślałem, nie orientujecie się, o ile wam tu będzie gorzej. <laughs> Dlatego, no i ja mówię, nie o to chodzi, żeby spalić samolot, tylko że samolot musi wystartować z tym ładunkiem, bo to jest tak ważne, ten ładunek. No i wtedy zaczęło się podkopywanie. Zorientował się pilot, że za krótko mu będzie terenu, cofnął się do początku pasa i wtedy wystartował i wszystko normalnie się potoczyło. Zgłosiłem po przyjeździe do Warszawy, że wszystko normalnie się odbyło. No i tutaj dostaję nowe zadanie, że mam tam w teren jechać i odebrać jakieś ważne, z tego nie pamiętam co, czy jakieś mikrofilmy, czy coś takiego, czy jakieś dokumenty z tej akcji. Tam nie mogłem dotrzeć, bo tam, gdzie było to zamelinowane, w jakiejś stodole, nie stodole, to już Niemcy w to gospodarstwo zajęli, także nie mogłem tam do tego się dostać. No i wracałem, no i powstanie wybuchło, ja zostałem zatrzymany we Włochach, znaczy u takiego inżyniera Chorzewskiego zameldowałem, także widziałem, jak odbywało się powstanie. Przylatywały samoloty na, na tutaj na zrzuty, a artyleria niemiecka, te szybkostrzelne działka pruło to i to spadało bitne wszystko nad Warszawą.
Brak sowieckiej zgody na lądowanie alianckich samolotów w swoich bazach doprowadził do kompletnego fiaska operacji zrzutów dla walczącej Warszawy. Ten rodzaj zaniechania pomocy ociera się o pojęcie zbrodni wojennej, ale przecież dziś zwycięzców nikt nie sądzi.